I jest to przede wszystkim taki fantastyczny czas, bo nawet jeżeli zdecydujemy, że to dziecko idzie w przyszłym roku do publicznej placówki, to ten rok, no nikt nam nie zwróci tego roku. To jest fantastyczny rok, gdzie mogliśmy poznać nasze dziecko. Dopiero w tych starszych klasach musi się nauczyć, jak się nauczyć, żeby już to mieć, zdać i zapamiętać. Uważam, że jeżeli czują Państwo taką potrzebę, to uważam, że naprawdę warto.
Cześć, nazywam się Monika Kamińska-Wcisło. Ze mną dzisiaj jest Karolina Kruk-Urbańska, nauczycielka edukacji wczesnoszkolnej w Centrum Nauczania Domowego. To kolejny odcinek naszego cyklu U Domowych na kanapie i dziś będziemy rozmawiały o zerówce w edukacji domowej. Karolina jest nauczycielką, jak już powiedziałam, i to jest jej marzenie, które spełniło się z dzieciństwa. Gdybyś mogła coś więcej jeszcze o sobie powiedzieć.
Tak, ja na co dzień pracuję z dziećmi już od wielu, wielu lat. Jestem nauczycielem edukacji wczesnoszkolnej, jestem logopedą, jestem oligofrenopedagogiem, wspomagam rodziców, jestem również pedagogiem specjalnym, więc tak naprawdę znam dzieci, pracowałam z dziećmi najmłodszymi w przedszkolu, pracowałam z dziećmi, pracuję z dziećmi na co dzień w klasach 1-3, ale też i w tych starszych klasach, czyli w klasach 4-8, więc znam tak naprawdę te dzieciaki od najmłodszych lat, więc no, dużo, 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 dużo fajnych też wniosków w swojej pracy już na przestrzeni lat wyciągam i wspieram tym samym rodziców i osoby, które potrzebują często ode mnie porady.
I masz ogromne doświadczenie w edukacji domowej.
Oj tak, w edukacji domowej mam spore doświadczenie. Od wielu, wielu lat współpracuję tutaj i z Wami, i też z rodzicami, którzy pracują z dziećmi właśnie w edukacji domowej.
Zaczynając od początku, pierwsze pytanie. Jakie opcje ma rodzic sześciolatka? Gdzie może go posłać do zerówki?
Tak, w Polsce mamy obowiązkowe przygotowanie roczne do szkoły. Innymi słowy jest to zerówka dla dzieci sześcioletnich. I tutaj rodzice mają kilka opcji. Mogą wybrać przedszkole publiczne, czyli takie ogólnodostępne, gdzie grupa dzieciaków liczy około 24 osób. Może być też przedszkole prywatne, gdzie zazwyczaj ta ilość tych dzieciaków jest mniejsza, no i oczywiście bogatsza oferta edukacyjna. Jest możliwość zapisania dziecka do placówki przedszkolnej przy szkole podstawowej. No i oczywiście edukacja domowa.
To są te opcje. Powiedziałaś, że sześciolatek może realizować tę edukację domową w zerówce. I w takim układzie dla kogo sprawdzi się takie rozwiązanie? Jak myślisz?
Edukacja domowa jest bardzo dobrym rozwiązaniem i dla dzieci, i dla rodziców, ponieważ rodzice mają Czasem różne życie, tak? Bo niektórzy rodzice na przykład prowadzą życie podróżnicze. Niektórzy mają zmienne życie, często się przeprowadzają ze względu na przykład na pracę zawodową rodziców z jednego miasta do drugiego. Często też edukacja domowa jest bardzo dobrym rozwiązaniem dla dzieci, które mają orzeczenie, posiadają orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego, dla dzieci z niepełnosprawnością, czy to ruchową, czy intelektualną. Są też dzieci, które nie radzą sobie na przykład w większej grupie, mają różne fobie, więc taka edukacja jest naprawdę fantastycznym rozwiązaniem dla dzieciaków, no i też dla rodziców.
Czyli taka dostosowana do każdego dziecka, do jego potrzeb, do potrzeb rodziny.
Tak.
A gdybyś miała tak porównać, bo mówisz, że masz też doświadczenie w szkole zwykłej, stacjonarnej, czym różni się taka edukacja domowa w zerówce od takiej stacjonarnej w edukacji domowej?
No tak, tutaj w edukacji domowej rodzice mają taką możliwość, że mogą dostosować i tempo, i pory dnia, i w ogóle temat, zakres do możliwości swojego dziecka, no bo kto ich nie zna lepiej jak my sami rodzice. My wiemy, że na przykład, nie wiem, czasami dziecko wstanie, no tą tak zwaną lewą nogą, kiedy, nie wiem, ma gorszy humor, no nie wiem, jakiś problem, sytuacja rodzinna, no czasem wywołuje różne emocje u dzieci. No więc my możemy dostosować właśnie ten materiał, tempo pracy no właśnie do możliwości naszego dziecka. Czasem mamy dziecko wybitnie zdolne i też możemy dać mu więcej. Mamy dzieci, które na przykład nie radzą sobie na przykład z jakimś, nie wiem, materiałem lub mają trudności, nawet na przykład rozwojowe, na przykład mają jakieś wady postawy. My też możemy to właśnie korygować, no, ucząc je w domu. Jeśli chodzi o, no, możemy też przede wszystkim uczyć dzieci wszędzie, bo możemy je uczyć na pikniku, możemy wyjechać na wycieczkę, możemy pojechać do Grecji na wakacje.
Pełna elastyczność.
Pełna elastyczność, tak, jest, możemy ten proces kształcenia tak naprawdę, on się może odbywać wszędzie. Idąc nawet dzieckiem na zakupy, już je możemy uczyć, tak, tego rachunku, tego wydawania reszty.
Ale też kontaktów społecznych, prawda? Gdzie dziecko wchodzi w interakcję ze sprzedawcą na przykład.
Dokładnie. Dokładnie, czyli wychodzi z własnej strefy komfortu. No, to jest na pewno już od samego początku bardzo no, na korzyść dla dziecka. Jeśli chodzi o taką grupę przedszkolną w danej placówce, niezależnie czy to będzie prywatna czy publiczna, no tutaj już musimy mieć to na uwadze, że jakie jest też nasze dziecko. To jest też ważne, ponieważ no, jedno dziecko jest otwarte i świetnie wchodzi w relacje z rówieśnikami i radzi sobie w różnych sytuacjach, niekiedy i trudnych, no bo wyobraźmy sobie, że mamy 24 uczniów. I tak, każdy jest inny, każdy jest wyjątkowy, każdy ma własną potrzebę, każdy chce być zauważony. I to jest taki przestymulowany dzień, bo jeden ma problem z adaptacją jeszcze, pomimo tego, że ma 6 lat, może wcześniej nie chodził do szkoły, tak? No, do przedszkola, przepraszam. Nie miał takich, no nie wiem, styczności z tą nową gromadką dzieci, które są. Jeden płacze, drugi ma gorszy humor, Ktoś również, inne dziecko sobie nie radzi z emocjami, więc na przykład krzyczy, mówiąc, ja oczywiście nie używam takich słów jak dziecki grzeczne i niegrzeczne, bo nie ma takich dzieci, natomiast no nie wiem,
To się też udziela, prawda? Chyba też taka atmosfera i nastrój.
dokładnie, więc te dzieci są napięte i one przychodzą, tam siedzą cicho, czasami u dzieci w tym wieku pojawia się mutyzm wybiórczy, czyli dzieci nie mówią, a potrafią mówić. W domu po prostu jak tak nakręcona katarynka przychodzą gdzieś w miejsce, gdzie jest dużo, dużo nowych osób i przestają mówić, bo na przykład ten natłok tych różnych bodźców po prostu wywołuje w dzieciach takie emocje, że no wiadomo, każde dziecko jest inne. I teraz jeszcze jest ta zerówka, czyli to przygotowanie do szkoły. No więc w tym wszystkim jeszcze musimy się skupić.
Ale też pewien rygor, prawda? Musimy też mieć plan dnia i trzeba się dostosować.
Znaczy tak, ten plan dnia i ta konsekwencja, no i zarówno w edukacji domowej powinna być, no i wiadomo, ona też jest, ale też trzeba mieć to na względzie, że mamy tą grupę 24 uczniów i nie wiem, pani jest jedna i jeszcze ma drugą panią do pomocy i dajmy na to, no jest jakieś dziecko, które ma gorszy humor, gorszy dzień, coś się wydarzyło w domu i będzie cały czas miało ten humor i te jego złe emocje będą przechodziły na grupę i nie odbędzie się ta taka lekcja, powiedzmy, to zajęcia edukacyjne takie, jakie były zaplanowane przez nauczyciela, bo właśnie była jakaś sytuacja, która uniemożliwiła takie stuprocentowe przeprowadzenie tych zaplanowanych zajęć.
Rutyna jakaś, tak.
A w edukacji domowej, no to my decydujemy, tak, czy to będą dłuższe czy krótsze zajęcia, tak, czy możemy na przykład, dobra, moje dziecko dzisiaj fajnie, możemy zrobić trochę grafomotorykę, możemy jeszcze spróbować poczytać jakieś głoski, sylaby i fajnie, no innego dnia na przykład, dobra, dzisiaj się skupimy na przykład, nie wiem, na tych częściach matematycznych, czyli patrzymy na nasze dziecko. To są takie różne nurty też w pedagogice, bo mamy i Montessori bardzo znane, i model daltoński, kiedy dzieci same sobie wybierają, co będą sobie realizowały w przeciągu tygodnia. No wiadomo, że oczekiwania i rzeczywistość są różne.
Są różne.
Dlatego tutaj akurat na korzyść, jeżeli mamy dziecko, które jest właśnie nawet chociażby wycofane, tak, albo gdzieś tam nie radzi sobie jeszcze w grupie rówieśniczej, albo właśnie ze względu na swoją niepełnosprawność, my dajemy mu możliwość, że ono się fantastycznie będzie rozwijało przy naszym ogromnym udziale.
Powiedziałaś o korzyściach i właśnie już trochę tu nam wybrzmiało, ale gdybyś miała wymienić takie najważniejsze korzyści, mówimy o zerówce, ale możemy też powiedzieć w ogóle o edukacji domowej, bo jeśli ktoś zaczyna w zerówce, być może będzie chciał kontynuować w klasach 1-3, przynajmniej ten początek w edukacji domowej. Jakie te korzyści są i czy można powiedzieć, że taka zerówka w edukacji domowej może przedłużać dzieciństwo?
<laughs> Można tak powiedzieć. Korzyści są zarówno i dla dziecka, i dla rodzica, bo to, co powiedziałam wcześniej, to rodzic może tak naprawdę ustalić harmonogram nauki, czy to właśnie w tych klasach młodszych, czy w zerówce, czy w tych klasach młodszych, czy w tych klasach starszych już same dzieciaki, które już się nauczyły same uczyć, a to jest po prostu cudowna umiejętność, bo jeżeli się potrafimy sami nauczyć, to się nauczymy wszystkiego, a no edukacja tego wymaga, jakby na tym bazuje. Najpierw prowadzi nas rodzic, który jest naszym nauczycielem, przewodnikiem, a później dziecko już wie, czego szukać, jak sobie zorganizować swój czas i w 100% faktycznie wykorzystuje na maksa, nie rozpraszając się bodźcami dobiegających na przykład z ławki obok, tak? No tutaj jeśli chodzi o te korzyści, no to tak jak już powiedziałam, mamy tą dowolność, możemy tak naprawdę przeprowadzać lekcje wszędzie. Jeżeli rodzice właśnie mają pracę, gdzie gdzieś tam często się przeprowadzają, nie usiądą w danym miejscu, więc nie chcą zapisywać dziecka na przykład do danej placówki, bo nie chcą mu dawać tego stresu, że za pół roku jednak się przeniesiemy i znowu ta adaptacja w kolejnej placówce, no to jest to fantastyczne rozwiązanie, jest to duża korzyść. Co więcej, no tutaj jeśli chodzi o samą zerówkę, no to są jeszcze dzieci i dzieci tak szybko rosną, co wiem po własnym dziecku i chyba tak wiemy wszyscy, że dzieciaki naprawdę po prostu, jak już im są starsze, to już praktycznie ich nie ma. Więc ten czas, kiedy te dzieciaki jakby zaczynają ten etap szkolny prawie, ale są to jeszcze takie nasze kochane dzieciaki, gdzie możemy im naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu spędzić z nimi, dużo tej bliskości jeszcze dać. Te relacje naprawdę są bardzo ważne i no i uważam, że bezcenne, tak? To będziemy wspominać i niezależnie ile ta przygoda nasza w edukacji domowej potrwa, to będziemy ten czas wspominać naprawdę bardzo, bardzo dobrze.
Potrwa. Czyli z jednej strony ogromny zasób dla dziecka, ale też dla rodzica, tak?
Mhm. To działa w obie strony, tak, tak.
Działa w obie strony. No dobrze, mamy rodzica, który się decyduje, ale sobie myśli, no dobrze, jak ja to teraz poukładam, to jak zorganizować taką edukację w zerówce, w domu dla sześciolatka? Mówię w domu, ale też rozumiemy po tym wszystkim, co już powiedziałaś, że uczy się wszędzie. To jest takie sformułowanie, które po prostu jest.
Okej, no możemy zacząć od samego pojęcia, że w domu. Ważne, żeby dziecko miało swoją przestrzeń. Musi to być miejsce dobrze oświetlone, naturalnym światłem najlepiej, żeby to było biurko lub też żeby miało ten własny kącik. Jeżeli czasem jakieś, nie wiem, warunki lokalowe są chwilowe, zmienne, no nie wiem, dziecko nie ma tego swojego pokoju, no to żeby miało mimo wszystko tą własną przestrzeń, nawet ten kawałek stołu, który zawsze będzie należał tylko do niego, to jedno krzesełko, przy którym zawsze będzie pracował. Na pewno nie może być bodźców, które rozpraszają dziecko, czyli na przykład włączony telewizor albo jakiś inny ekran, ponieważ dziecko musi się naprawdę skupić. Dzieci w tym wieku no, tego czasu na tym przysłowiowym krzesełku nie spędzą tak dużo, no bo wiadomo, to nie są już takie treści i to nie jest taki natłok materiału, żeby one musiały tak długo, długo go przyswajać. Zresztą no, to jest też nienaturalne, bo dzieci mają różne swoje potrzeby i okarą byłoby je, gdyby miały siedzieć. No ale na pewno, jeżeli mają tą swoją przestrzeń, jeżeli mają to swoje biurko i swoje krzesełko, Też ważne, żeby miały przybory potrzebne, żeby co chwilę nie biegały od pokoju do pokoju, albo żeby co chwilę mama nie wychodziła do sklepu kupować <laughs> potrzebne przybory. Ważne, żeby mieć rozplanowany dzień, to znaczy, że no wiadomo, jak dziecko chodzi do takiej placówki publicznej, no, to przychodzi od do, albo nie wiem, na śniadanie, albo już po śniadaniu, no i jest tam jakiś taki harmonogram. I warto jest, tak.
Jest jakiś rytm, prawda?
I warto by było sobie tutaj również w domu taki harmonogram, jakiś taki rytm dnia dopracować. Wiadomo, że to może być elastyczne, no bo wiadomo, jesteśmy w domu, więc mamy więcej możliwości, tak? Nie wiem, byliśmy jakieś wydarzenie rodziny, możemy sobie tego następnego dnia trochę dłużej pospać, tak? Nie wiem, widzimy, że dziecko ma, nie wiem, gorszy humor, więc możemy sobie, nie wiem, pójść na spacer do parku, bo to też może być taka forma dla nas, dla dziecka nauki. Możemy liczyć przecież nie wiem, na kasztanach, na żołędziach, tak? No bo to są maluchy, więc one potrzebują liczyć na konkretach. Nie, więc warto mieć ten czas, warto być też konsekwentnym, czyli jeżeli jesteśmy umówieni z dzieckiem, że dziś codziennie mamy jakieś zadanie, tak? Nawet można takie są, takie, można przywiesić na lodówkę czy na drzwi takie planery na cały tydzień i można sobie rozpisać, że co byś chciał, albo można na przykład, to jest też takie fajne pomysł na to, żeby pokazać dziecku, co mamy do zrobienia, czy też na przykład, nie wiem, jakieś kartę pracy, czy w ogóle jakiś materiał i ono sobie wybrało.
Czyli żeby ono też uczestniczyło, tak?
Dzisiaj mam ochotę na przykład, nie wiem, policzyć, a innego dnia, wiesz co, dzisiaj mamo, chciałbym pokolorować, tam, ja chcę dzisiaj to, no bo dziecko nie powie tak pełnym zdaniem.
Czyli uczestniczy trochę też w tym procesie, tak?
Tak, ono ma też wybór, bo tak jak i my mamy wybór dzisiaj, w co się chcemy ubrać, nie wiem, i na co mamy ochotę zjeść, no to dziecko zazwyczaj to, co da mama. <laughs> Nie, natomiast no tutaj może mieć ochotę, bo to my, tak, to nasze ciało czuje, że na przykład dzisiaj chcemy to, mamy ochotę na to, a innego dnia mamy ochotę na coś innego. Więc warto jest też słuchać oczywiście dziecka i dawać mu różne możliwości.
Mówiłaś już troszkę o tym, że możemy dać dziecku tę możliwość, żeby też wybrało. No właśnie, jak ono się rozwija na tym etapie? Czego potrzebuje i na jakie potrzeby może odpowiedzieć edukacja domowa?
Mhm. Znaczy tak, dziecko na tym wieku 6 lat ma, no my rodzice musimy zaspokoić potrzeby fizyczne, emocjonalne, poznawcze i społeczne. Jeśli chodzi o tutaj ten obszar, ten rozwój fizyczny, no to tutaj dzieci w ogóle w tym wieku mają taką ogromną potrzebę ruchu. Często niektórzy rodzice myślą, że o Boże, może moje dziecko muszę zdiagnozować, może jest nadpobudliwe, a wcale nie. Dzieci po prostu potrzebują, to jest naturalna potrzeba ruchu, no tego im nie możemy odebrać, nie możemy ich posadzić, bo sadzając dziecko przed telewizorem na 3 godziny i widzimy, że jest spokojne, no to jest tak naprawdę zabijanie ich naturalnych potrzeb. Więc spacer, skakanie przez kałuże, tak, fantastyczne po prostu, jak sobie sami przypomnimy z dzieciństwa, och, jaka była to cudowna zabawa. Dzisiaj boimy się, że się dziecko ubrudzi, a niech się ubrudzi, tak? To też jest taki element tutaj z kolei poznawczy.
Te różne aktywności. No tutaj akurat w edukacji domowej mamy taką swobodę czasu. No bo jeżeli dziecko chodzi do placówki, nawet jeżeli chodzi do placówki i jest od 7 powiedzmy do 17, no to oczywiście też możemy korzystać z różnych dodatkowych zajęć, jak na przykład basen albo nie wiem, no gimnastyka, czy też nawet ten spacer, ale to się już odbywa w godzinach popołudniowych. Tam już jest, to już jest natłok, to już jest inna pogoda, to już w ogóle jest zmęczenie, dokładnie, jest też więcej ludzi, którzy uczestniczą, nawet na samym basenie jest więcej grup.
Też zmęczenie fizyczne dziecka.
No więc jeżeli mamy dziecko w edukacji domowej, to my możemy naprawdę te aktywności, ten sport również razem, no my też, prawda, lubimy przecież sport, lubimy, kochamy basen, kochamy pływać, więc możemy przyjemne z pożytecznym połączyć, tak? I możemy iść w godzinach porannych, więc to jest bardzo ważne. Również motoryka mała i duża, które są naprawdę bardzo ważne. Tutaj to i to łapanie piłki, i granie w piłkę, i nie wiem, zimą lepienie bałwana, jeżeli oczywiście jest śnieg, <laughs> a jeżeli nie, to dużo papieru.
Masy solne jakieś, tak?
Tak, masy solne. Jeśli chodzi o motorykę małą, no to oczywiście jakieś wyklejanki. Też pamiętajmy, że takie małe dziecko, no my gdzieś tam mamy zakodowane z tyłu głowy, że ono musi siedzieć i pisać, bo on musi pisać ładnie. Wcale nie, to nie jest prawda. Nie każde dziecko będzie pisało pięknie i jakby no, lekarze leczą nas, a też nie każdego da się odczytać, tak? No, <laughs> nie, więc nie piszą w trzy linie naszej recepty. Więc to też nie o to chodzi. Ważne, żeby one ćwiczyły tą rączkę, ale nie przez sam chwyt ciągły i nie trzymanie, kolorowanie, bo to jest też męczenie. To nie jest jeszcze naturalny czas dla dłoni dziecka. Więc tak naprawdę te różne aktywności, lepienie z plasteliny, wyklejanki, wydzieranki, wycinanie, to jest naprawdę, to jest właśnie ta motoryka mała, którą też warto w tym rozwoju fizycznym ćwiczyć. Rozwój poznawczy. No tutaj tak naprawdę, żeby pokazać dzieciakom różne możliwości, żeby oprócz tych gier planszowych, których na pewno każdy w domu ma mnóstwo, również możemy chodzić na jakieś dodatkowe zajęcia, na przykład w bibliotece miejskiej. To często są to zajęcia nieodpłatne, każdego dnia wystarczy sprawdzić harmonogram, co się możemy nam spodobać, co nam rodzicom też może się spodobać, coś nowego.
I one są do południa.
Tak, i też możemy wykorzystać, i tutaj też dochodzi uspołecznianie, no bo wchodzimy w jakąś nową grupę, więc dzieciaki też nawiązują fajne relacje. Okazuje się, że nie wiem, z osiedla gdzieś tam obok też są fajne dzieciaki i później na placu zabaw też tak znają się i faktycznie wchodzą w tą relację społeczną. Ale właśnie też te różne pokazywanie zadań, różnych zajęć, czy też sportowych, czy też zabieranie dziecko na różne wydarzenia, to jest też ważne, tak? Kolejne. I właśnie w tej edukacji domowej mamy właśnie dużo tych możliwości właśnie związanych też z czasem. Jeśli chodzi o rozwój emocjonalny, no tutaj to jest bardzo ważne, żeby rozmawiać z dziećmi, żeby Żeby też uczyć się nazywać swoje emocje. Bo my lubimy, kiedy dziecko się śmieje, ale nie lubimy, kiedy dziecko jest złe. Tyle, że trzeba wytłumaczyć dziecku, że ma prawo do złości, ma prawo do smutku, ma prawo do płaczu, niezależnie czy jest chłopcem, czy dziewczynką, ma prawo do uśmiechu, ma prawo do każdej emocji, tak jak my dorośli, tylko żeby po prostu z niektórymi nie radzą sobie dzieci, więc nauczyć je, jak sobie z tymi emocjami radzić. Kiedy nie potrafią przegrywać, nie możemy też dziecku pozwolić w każdej grze wygrać, bo nie nauczymy ich znoszenia porażki. Wygrałeś, to wygrałeś.
Takiej zdrowej rywalizacji z drugiej strony.
Właśnie. A będąc właśnie na przykład w domu z dzieckiem, czy są dzieci, które faktycznie od razu radzą sobie z porażką, a są dzieciaki, które mają naprawdę z tym ogromny problem, bo są naprawdę takie, wiadomo, zadaniowe i już od zawsze ambitne i od samego początku i one zawsze muszą być najlepsze. I obserwując je w domu, obserwując je w relacji z innymi dziećmi, my widząc to już możemy uczyć, wyciągać wnioski. Czasami dzieciaki no, różne mają emocje, tak? No bo tak jak już mówiłam, ten temperament tego małego dziecka jest naprawdę taki, no później te dzieciaki wyrastają z tych takich różnych zachowań, takich dla rodziców nie zawsze takich w porządku, że ono jest niegrzeczne, często tak się mówi, to jest naturalne. A w szkole czy w ogóle w jakiejś placówce edukacyjnej często jest ten wybuch złości dziecka ignorowany, albo jest na przykład dlaczego to zrobiłeś, dlaczego go uderzyłeś, tylko nie widać, co było tego, co zaowocowało, tak? Co było tego konsekwencją.
Co było praprzyczyną.
Dokładnie, a my możemy już pracować z dziećmi, uczyć je, żeby na przykład nie postępuj tak, dlaczego na przykład tak zachowały się tak, bo coś się wydarzyło, czyli uczymy nazywać dzieci, nazywać emocje, ale też chwalenie. No tutaj też ważne jest nie chwalić za wszystko, za cokolwiek, tylko chwalić za pracę, którą dziecko wykonało. I mamy też te kontakty społeczne. Tutaj akurat w edukacji domowej to jest taka zagwozdka rodziców. Rodzice się często tego boją, że dziecko, jeżeli nie będzie uczestniczyło w zajęciach w grupie rówieśniczej, to pewnie sobie nie poradzi w życiu, no bo przecież na co dzień obcujemy z ludźmi, no tego się nie da zmienić w każdej pracy właściwie.
Często się martwią, tak?
Więc to nie jest tak, bo przecież czym się różni grupa rówieśnicza od grupy innych osób, trochę młodszych, trochę starszych? No niczym, więc tak jak już powiedziałam, idziemy na basen, dzieci są z innymi, idziemy do biblioteki, idziemy na plac zabaw, idziemy do sklepu. Nie ma czegoś takiego. Musielibyśmy zamknąć nasze dziecko w złotej klatce, faktycznie wtedy dalibyśmy mu ten tylko komputer i dziecko byłoby odizolowane. Wtedy powiemy, że faktycznie ma problemy społeczne. Ale jeżeli jesteśmy normalnie funkcjonującą rodziną, spotykamy się z rodziną, właśnie mamy znajomych, wyjeżdżamy na wakacje, jesteśmy w różnych miejscach, w hotelach, nie wiem, na polu namiotowym, kempingowym, więc mamy te relacje, nie ma tego problemu, więc to jest właśnie, to jest ten największy problem rodziców, z którymi bardzo często rozmawiam, mówiąc ich, uspokajając i później rodzice przyznają mi rację, że miała Pani rację, faktycznie to chyba jest najmniejszy problem.
Dbamy też o te relacje.
Właściwie to nie jest żaden problem, bo dzieciaki fajnie i same sobie wybierają te relacje na później.
Mają wybór. Dużo właśnie mówiłaś o podążaniu, o tym, że możemy być uważni, że widzimy więcej, kiedy mamy to swoje dziecko blisko pod skrzydłami. A co z rozwojem pasji i zainteresowań? Bo to jest też taka działka, taki kawałek, kiedy rodzic też widzi, jak to dziecko się rozwija, czego potrzebuje, co go interesuje. Wiadomo, że na tym etapie to też bywa zmienne i trzeba też dziecku dać możliwość, żeby popróbowało. No właśnie, jak z tymi pasjami?
Pasję warto jest rozwijać. Właściwie tej rola rodzica jest bardzo ważna, żeby kierować dziecko, żeby pomóc mu odnaleźć tą pasję, która faktycznie może się okazać tą jedną wyjątkową lub jedną z wielu. Warto, aby w ogóle wspomóc dziecko w odnalezieniu tej pasji, warto zacząć od wychodzenia z dzieckiem do teatru, do kina, na koncert, na jakieś wydarzenia sportowe, bo już wtedy widzimy, czym faktycznie zainteresowało się nasze dziecko. Do muzeum, na wystawę. Czasem w galeriach handlowych są jakieś tam, nie wiem, tydzień, nie wiem, kosmosu na przykład i dzieciaki, czy zainteresują się faktycznie tym kosmosem, czy też nie. Czy na przykład po jakimś koncercie dziecko powie, mamo, za co to był za instrument, a jak się na tym gra? Czyli już widzimy, że się czymś zainteresowało. Będąc w teatrze, na przykład, nie wiem, zauważymy, że nie wiem, dziecko zaczyna po wyjściu z teatru, czy też z kina odgrywać na przykład jakąś rolę. Czyli już możemy, tak, już możemy wiedzieć, w którą stronę nasze dziecko chce iść.
Przeżywa też coś.
Nie warto też na przykład, co bardzo ważne jest, no to jest też trudne, bo my rodzice chcielibyśmy, żeby nasze dziecko było najlepszą wersją nas samych i nie możemy realizować pasji naszych w naszym dziecku.
Tak.
Możemy mu oczywiście pokazać, zaproponować, bo być może to będzie też jego pasja, ale nie możemy jakby kosztem dziecka.
Też projektować na nim, prawda?
Dokładnie, należy mu pokazać różne możliwości. Moje dziecko na przykład jest tego dobrym przykładem. Jesteśmy ogólnie bardzo sportową rodziną, lubimy uprawiać różne sporty. No, też część męska jest dosyć też za piłką nożną, dlatego też no, oglądają mecze. A moje dziecko nie przepada za piłką nożną. Na razie ma 7 lat i to nie jest to, co kocha, nawet nie lubi w nią grać. No więc wybraliśmy zupełnie inny sport, pokazaliśmy mu kilka możliwości i rozkochał się w zupełnie innej dyscyplinie. Być może kiedyś pokocha tą piłkę, być może nie. Nie ma co na siłę zmuszać własne dziecko. Nie można też, trzeba być obecnym, trzeba też widzieć, czy na przykład dziecko nie robi jakiejś aktywności, na przykład, nie wiem, no faktycznie tej gry w piłkę, czy na przykład jakiejś, nie wiem, no gimnastyki, i na przykład nie idzie z bólem brzucha na te zajęcia, albo nie wiem, mówi mamusiu nie chcę, mamusiu nie podoba mi się to, mamusiu ja się boję, albo widzimy, że nie ma z tego faktycznie zabawy, Więc też należy obserwować i dać mu możliwość zmiany. No dobrze, to nie to, to może spróbujmy, a może spróbujemy na przykład, nie wiem, lepienie w glinie, tak? Być może to dziecko wróci do tej pasji za parę lat, bo dorośnie, dojrzeje, poczuje, że to jednak było to. I co ważne, nie można krytykować dzieci, nawet za niepowodzenia. Trzeba je wspierać zarówno wtedy, kiedy na przykład, nie wiem, jest jakiś występ lub mecz, lub jakieś zawody, wtedy jesteśmy przy dziecku, ale nawet każde niepowodzenia również są ważne, żebyśmy tutaj szczególnie dziecko motywowali. I co ważne, my sami jako rodzice, na pewno każdy z nas ma pasję i warto pokazać dziecku, że nawet dorośli, my dorośli szczególnie mamy też pasję. Tata ma, nie wiem, pasję związaną z motoryzacją, ktoś inny z fotografią, ktoś inny nawet samo czytanie książek. Pokażmy dziecku, że my rodzice mamy pasję, że je rozwijamy, że na przykład to jest pasja, nie wiem, związana ze sportem, że czasem jakieś niepowodzenia, nie poddajemy się, próbujemy dalej. Także no, jest to naprawdę piękne i w taki sposób możemy dziecku pomóc. A w edukacji domowej właśnie też mamy tą przestrzeń czasową, te różne możliwości, gdzie możemy też temu dziecku więcej pokazać, bo kiedy dziecko chodzi do takiej placówki publicznej, ono przez tą większą część czasu jest z grupą. Czasem ten wstyd, ta krępacja, no bo dzieciaki wiadomo, no nie wszystkie są otwarte od razu, uczą się tej otwartości, jednak wyjście z tej strefy komfortu, no to dla niektórych dzieciaków naprawdę bywa trudne. Szczególnie jeżeli w grupie nie czuje się zbyt komfortowo, swobodnie, no bo czasem może się znaleźć dziecko, które gdzieś tam wywołuje u dziecka naszego takie negatywne dosyć emocje, więc tym bardziej się blokuje. A no ta pani, mając tą grupę dzieciaków, nawet chcąc bardzo zauważyć te ich zdolności, no nie jest w stanie zauważyć. No i dziecko wraca do domu, my już tego dziecka no nie obserwujemy tak bardzo, bo ono jest zmęczone i nawet jakby chciało, to już nie ma ochoty, nie ma siły, tak? Ono chce po prostu przyjść, pobawić albo odreagować, tak? Więc no, w edukacji domowej mamy ten komfort, żeby zauważyć te mocne strony naszego dziecka i rozwijać.
I też tak, i chyba też ten czas na eksperymentowanie, na danie dziecku możliwości, żeby próbowało różnych rzeczy.
Mhm. Dokładnie tak.
I jeśli to nie to, to może jakaś inna aktywność będzie dla niego właściwa. A chciałabym Cię zapytać jeszcze o jedną rzecz, bo nasze dzieci wzrastają już w świecie nowych technologii i to jest coś, z czym stykamy się na co dzień i one też się stykają coraz częściej i coraz wcześniej.
Mhm.
Wiemy, że no bezpiecznie jest, żeby był ten czas taki wydzielony, że
Mhm.
te nowe technologie, które wchodzą, żeby nie wchodziły zbyt wcześnie do zabawy, czy nawet edukacji. Ale właśnie taki sześciolatek i rodzic sześciolatka w jaki mądry sposób może korzystać, z czego i co my mamy jako Centrum Nauczania Domowego.
Mamy dużo możliwości my jako rodzice, ale też mamy dużo pułapek, bo z tych różnych narzędzi, które są dostępne w sieci, możemy korzystać. Mamy dużo różnych fantastycznych filmów naukowych, edukacyjnych, nawet bajek edukacyjnych. Mamy dużo różnych platform, gdzie dzieciaki mogą grać i utrwalać sobie jakiś materiał, czy to z matematyki, czy z edukacji polonistycznej, czy nawet językowe. Tylko że problem polega na tym, że my, rodzice, powinniśmy wszystko sprawdzać. Ja wiem, że mamy te jakieś tam ograniczenia czasowe, że możemy... Tu nie chodzi też o ten czas, bo czas to już jest zupełnie inny temat, o którym mogłyśmy sobie porozmawiać <laughs> nie, dosyć długo. Natomiast